O, panie Włodku, pański ruch.
No, zbijam.
To ja stawiam piona z C dwa na C cztery.
To co tam z tą pogodą, panie Marku? Będzie jakaś zima w tym roku, czy nie będzie?
No nie za dobrze. Mówią, że do połowy stycznia no to zimy nie widać, ale ja myślę, że w górach tutaj może być trochę inaczej, bo przynajmniej nocne mrozy pozwolą naśnieżać.
Czyli nadzieja jakaś jest z tego, co słyszę.
No jest, ale na razie tutaj tak głucho, pusto.
No niestety, co zrobić? Zostały tylko plamy. A było tak ładnie.
A wziąłem ze sobą narty, miałem nadzieję, że coś pojeżdżę. A tak a propos tego naśnieżania, to chyba dużo straciliście na początku tego sezonu, bo teraz trzeba czekać.
No, trudno przewidzieć, czy naśnieżanie w danym momencie jest opłacalne, czy nieopłacalne. Na pewno znacznie więcej wydaliśmy na naśnieżanie, niżeli żeśmy zarobili po prostu w tym roku.
Ale też mówią, że ta zima się przesunie w czasie i będzie mroźny marzec i w kwietniu też nie powinno być źle. To może wtedy się odrobicie na koniec sezonu.
No to znaczy tak, na pewno możemy powiedzieć, że dwadzieścia pięć procent przychodów w tym roku żeśmy stracili. To już jest widoczne w tej chwili.
Na samym początku.
Tak, oczywiście święta i okres y, Sylwestra to jest najlepszy okres, powiedzmy, y, dla wszystkich, powiedzmy, wyciągowców.
Dla zobrazowania poniesionych kosztów informujemy, że trzy doby naśnieżania w zależności od wielkości stacji narciarskiej to wydatek od dwudziestu do trzydziestu tysięcy złotych. Jeśli sztuczny śnieg już stopniał, a do tej pory nie było możliwości na rozpoczęcie sezonu, gestorzy stracili na kosztach naśnieżania. Wielu podkreśla, że to ryzykowna działalność, ale nigdy nie można przewidzieć, jaka będzie zima. Z podobnymi problemami muszą zmierzyć się inne ośrodki narciarskie w Wiśle. Na Cienkowie ciepły początek zimy i halny zniszczył usypaną warstwę śniegu i otwarte dwa tygodnie temu dwie trasy trzeba było zamknąć. Właściciele sąsiedniego ośrodka Klepki dopiero muszą liczyć straty. Właśnie zainwestowali ogromne pieniądze w budowę kolei krzesełkowej na poziomie sześciu do ośmiu milionów złotych i na razie nie zarobili na zimie nic. Dodatkowo ponieśli koszty sztucznego naśnieżania, a jego efekty w zasadzie już zniknęły. W Ustroniu na Czantorii tylko niespełna tydzień można było jeździć na nartach i to po krótkim dwustumetrowym odcinku trasy przy górnej stacji kolei linowej. Tu odwilż również pozbawiła nadziei na udany początek zimowego sezonu.
Obecnie beskidzkie szczyty możemy potraktować jako tereny do rekreacji pieszej. Mimo że jest zima, to chętnie tutaj turyści wjeżdżają na przykład na Czantorię w Ustroniu i spacerują sobie tutaj po okolicznych szlakach, zwiedzają szczyty. Ale tak naprawdę pierwsze dni stycznia to zawsze były zapełnione turystami zza wschodu, bo tam szóstego stycznia przypadają święta prawosławne i ci narciarze przyjeżdżają tutaj w Beskidy, żeby je spędzić. No ale co możemy im pokazać? Nie ma śniegu, pokażemy im piękne, zielone łąki, nasze hale. W Szczyrku również kręcą głowami, że takiego początku zimy to już dawno nie było. Na Skrzycznem poczyniono inwestycje, wybudowano nowoczesną kolej linową z Jaworzyny na szczyt góry. Jak dotąd nie odzyskano nic ze względu na niedostatek śniegu. Jeszcze w połowie grudnia Golgota i Juliany wyglądały na prawie gotowe do otwarcia i wtedy przyszła większa odwilż, która wszystko zrujnowała. Poniesione do tej pory koszty naśnieżania tras zjazdowych są jednocześnie stratami.
No, pogoda nam dużego psikusa zrobiła. Najpierw y, ledwo co mrozu było, na dodatek im wyżej, tym cieplej. Były takie y, różnice temperatur, taka inwersja, że na przykład na dole Golgoty było minus cztery, a u góry plus cztery. Czyli osiem stopni różnicy na dwustu metrach różnicy wzniesień. No jest to rzadko ta, tak y, mocna inwersja. Na dodatek na to, co żeśmy zdążyli naśnieżyć, to nam przyszedł i halny, a na dodatek popadał ciepły deszcz.
Są jednak tacy, którzy nie muszą przeżywać rozczarowania zimą. Na Białym Krzyżu na Przełęczy Salmopolskiej pomiędzy Szczyrkiem a Wisłą zawsze jest biało. Zapewnia to wysokość prawie tysiąca metrów, ale również specyficzny mikroklimat sprzyjający utrzymywaniu się pokrywy śniegu. Poza tym włożono tu dużo pracy, by stok był biały. Oprócz sztucznego naśnieżania gospodarze zwożą na górkę śnieg z pobliskiego lasu. I tak to się robi na Białym Krzyżu. Warunki do jazdy są dobre i kursują dwa wyciągi. Z kapryśną i skąpą zimą poradzili sobie również gestorzy stacji narciarskiej Soszów w Wiśle Jaworniku. W ostatnich dniach to był jedyny czynny ośrodek w Wiśle. Dlaczego tu się udało, a gdzie indziej nie? Zarządca stacji odpowiada, że zasługą jest bardzo wydajny lancowy system do naśnieżania. Poza tym na Soszowie dobrze to rozumieją, że najpierw trzeba dużo zainwestować w produkcję sztucznego śniegu, by później czerpać zyski. Efekt jest w postaci przygotowania jednej trasy. To tylko dwadzieścia procent możliwości na Soszowie, ale w tych okolicznościach i warunkach dobre i to.
Warunki są wiosenne wręcz, ale no stok jest przygotowany na panujące warunki całkiem, całkiem dobrze, także wydaje mi się, że jest naprawdę do, jest dobrze.
Całą rodzinką?
Prawie w komplecie? Prawie, bo jeden syn został w domu.
No ale to jest chyba przyjemne.
Bardzo, zwłaszcza że śnieg do, jest tutaj. Trzeba się cieszyć.
Jak się bawicie?
No dobrze, wspaniale.
No aura nas w tym roku nie rozpieszcza, no, no ale cieszymy się, że chociaż tutaj można się trochę poślizgać.
W przerwie świąteczno-noworocznej na wypoczynek w Beskidy przyjechali turyści zza wschodniej granicy. W ten sposób już od lat spędzają u nas swoje prawosławne święta. Na Soszowie spotykamy sympatyczną Rosjankę.
Jak wam
Jak ci się tu podoba?
Отлично.
Świetnie.
Э, Снежно, тепло.
Jest śnieg i ciepło, a u nas jest teraz bardzo mroźno.
А у нас очень морозы в это время сильные, а здесь комфортно.
Tutaj wygląda komfortowo i dziś jest słonecznie.
Солнце сегодня. Здорово. <laughs> Спасибо, спасибо Польше за
Okej.
Dziękuję Polsce za ciepłe przyjęcie.
прием теплый. И большое спасибо, да.
Большое спасибо.
Dziękuję bardzo. Szkoda tylko, że nie można pokazać wszystkich możliwości na Soszowie, a jest przecież aż pięć tras zjazdowych i kilka wyciągów. Może będzie jeszcze okazja tej zimy.
W sobotę rano w wyższych rejonach gór niewielkie opady śniegu i śniegu z deszczem przy temperaturze plus jednego stopnia. Około południa opady zanikną i wtedy temperatura wzrośnie do plus czterech stopni. Tam, niżej w dolinach, termometry wskażą nawet plus sześć stopni Celsjusza. Ciepło.